Witajcie w kolejnym odcinku Miłośników Czterech Kółek, piątek, piątunio i co? I dzisiaj pogrzebiemy przy samochodach. E, na temat płukanek i czyszczenia silnika od wewnątrz. E, zacznijmy może od teorii, bo zaraz ktoś powie: Michu, ale parę miesięcy temu czy paręnaście powiedziałeś, że płukanki są B i fuj. Więc rozwinę ten temat, bo w komentarzach nie mogłem go rozwinąć. Jeżeli chodzi o płukanki do silników, załóżmy, że nie wiemy, nie znamy przebiegu naszego silnika, nie jesteśmy pewni, co tam było lane. Było lane piętnaście albo dwadzieścia W czterdzieści. Może dojść do sytuacji, o tym należy sobie powiedzieć, że po wlaniu płukanki lub nawet zmianie oleju z minerału na syntetyczny, który też ma w sobie środki czyszczące, może dojść do tego, że taka duża ilość nagaru nam wypłynie, nie rozpuści się i dojdzie do zatkania smoka, tak jak miało to kiedyś miejsce w jednych z odcinkach, chyba to nawet mówiłem, w Audi jeden osiem Turbo. Po prostu trzeba wszystko robić z głową. Płukanka jest potrzebna, dlatego że po pierwsze, jeżeli mamy ochotę przejść z oleju mineralnego, bo mamy nowy samochód, okazuje się, że ktoś lał, bo chciał oszczędzić piętnaście W czterdzieści, a kompresja jest wszystko ok, chcemy przejść na syntetyk, fajnie byłoby przepłukać wszystko, zalać naszą płukankę i, i, i zalać, potem wszystko zlać, od nowa zalać olej, po dwóch tysiącach procedurę powtórzyć, żeby uniknąć właśnie jakichś tam nagromadzeń nagarowych, żeby nie zatkały nam filtra mm, oleju całej puchy. Kolejną sytuacją, w której powinniśmy użyć płukanki do silnika, jest moment, w którym jest podejrzenie, że szklanki nam wygrywają i będą do wymiany. Wiecie, ja wolę kilkadziesiąt złotych poświęcić na płukankę, niż kilkaset albo kilka tysięcy na wymianę szklanek. Jeżeli się okaże, że po przepłukaniu całego silnika, wymyciu go od środka z nagaru syfu, szklanki przestały wygrywać, proszę bardzo. Również tam były jakieś problemy, niektóre samochody miały na przykład tam Alfa Romeo czy coś w silnikach, tam też można stosować płukanki, jeżeli były z jakimiś różnymi wariatorami problemy. To też przedłużało ich życie. No i tak, jeżeli chcemy to zrobić, możemy zrobić to sami. Pamiętajcie, aby zapoznać się przede wszystkim z instrukcją, bo na przykład w Mercedesie pana operatora, na którym dzisiaj będziemy wymieniali, zarąbisty, osiem litrów oleju i taka jedna płukanka, tak jak Liqui Moly, e, Liqui Moly pisze, mm, na pięć litrów, czyli muszę dwie puchy wbić, więc dziękuję panie operatorze, naprawdę dziękuję, rozliczymy się. Tak więc zaczynajmy. Może z ośmioma przesadziłem tym litrami, ale słuchajcie, każdy się zapyta, czy dolanie ponad stan, jeżeli mamy stan równy, e, płukanki, na przykład pół litra, sześćset mililitrów, siedemset, w zależności jaka locha silnikowo, jeżeli chodzi o dół, nasz układ smarowania, zaszkodzi silnikowi? Nie. Wlewamy, odpalamy na biegu jałowym, zostawiamy na dziesięć minut. Pamiętajcie, że na dziesięć piętnaście minut naprawdę tam się nic nie stanie, nie wybuchnie Wam silnik, tylko nie ma oczywiście zalewania pod korek. Nie może być tak, że macie na przykład litr oleju w silniku jakimś trzycylindrowym czy dwa litry, może przesadziłem, i zalewacie na przykład litr płukanki, bo Was poniosło. No to w tym momencie coś się może stać. Tak więc zaczynajmy.
I tutaj po raz kolejny ciekawostka i przypomnienie. Zawsze przy dolewce oleju, dolewaniu czegokolwiek, jeżeli jeździcie samochodem, eksploatujecie go, wycierajcie dokładnie wszystko, bo jeżeli nie wytrzecie miejsc styku korka i naszej góry tutaj pokrywy, może być tak, że olej będzie się wysączał. Jedna bomba poszła i wlejemy połówkę drugiej, albo nawet troszkę mniej. Odpalamy na dziesięć minut. Część najważniejsza, samochód popracował, zgasiliśmy, minęło dziesięć minut. Pamiętajcie, jeżeli robicie to pod blokiem, w garażu, gdziekolwiek, naczynie na olej, tak aby potem z tego naczynia przelać w jakieś baniaczki. Nie sypmy środowiska bardziej, już nie może być zasyp-, zasypione, bo jedyne co w tym kraju pięknego nam zostało to jakaś tam natura, a takie zbiorniczki z olejem zużytym z-, można oddać komuś na warsztaty, są firmy, które to zbierają, więc troszkę kreatywności, a no to co? W górę koła bym powiedział.
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous.
Teraz przyszła najgorsza część, czyli wczołgać się pod samochód na kobyłkach, ale bez strachu, tak? Jeżeli są dobre kobyłki, nic się naprawdę nie stanie. Odcinki o podkładaniu kobyłek były. Naczynie, klucz trzynastka i lecimy. Trzynastka w przypadku Mercedesa. Mały zakres ruchu, więc jak Wam będzie zapieczona, to i uważajcie, bo gorące, żeby się nie poparzyć. Dlatego lateks, rękawiczki są dobre. I teraz możemy przejść do demontażu filtra oleju.
Oh, go on, just do what you do.
W przypadku Mercedesa filtr mamy dostęp łatwy od góry, bardzo często też jest od dołu, od boku, w różnych miejscach w zależności od fantazji. Fajnie jak macie klucze do tego dedykowane i mimo że dokręcamy z siłą dwudziestu pięciu niutonometrów, tak jak jest na obudowie, to odkręcanie on może być bardzo zassany, ale w tym przypadku nie jest.
O, nie wiem czy słychać, ale zaczął olej mocniej ściekać. Przytrzymajcie sobie chwilę, niech wszystko ścieknie i dopiero potem wyjmijcie filtr, żeby nie nabrudzić sobie nic dookoła. Zostawiłem na dwie trzy minuty. Wszystko odciekło. Wyciągamy go. O, proszę, zobaczcie jaki syf i zylc. Panie operator, tu dozumuję panu. Wkładamy nowy filtr. Pamiętajcie jedną rzecz, bardzo istotną. Jeżeli gdzieś Wam tu na łączeniach nakapał olej, szmatka, przetrzyj wszystko, żeby nic Wam nie wpadło do środka i możemy wszystko skręcić razem. Przed włożeniem nowego filtra uszczelkę, która tutaj jest, ściągamy delikatnie płaski śrubokręt. Cyk, no wyłaź paróweczko. To miejsce wyczyścić dookoła z całego syfu, jaki był oleju. I tutaj nową uszczelkę wziąć, nasmarować olejem przed założeniem.
And it hurts as I bleed for you, cry
Dokręcamy ręką do samego końca. Nie wymagam od Was klucza dynamo przy takiej operacji. Przestało nam się kręcić, zobaczcie, widzicie? Centymetr, pyk, dwa może maksymalnie, tak? I już jest wszystko dokręcone. Ostatnia rzecz, jaką należy zrobić, obczyścić nasz korek spustowy oleju. Nowa podkładka miedziana, dwadzieścia groszy, naprawdę to nie jest dużo. I teraz jeżeli chodzi o samo wkręcanie naszego korka spustowego, wkręcamy, bo już nie chce mi się wchodzić pod auto z kamerą, żeby Wam pokazywać, do samego końca. I jeszcze robimy z pół obrotu, bo to jest podkładka, która musi troszkę zagnieść. To żeby nie przekręcić z wyczuciem, ale zróbmy to.
for you. Oh, let me bleed.
I teraz możemy napełnić nasz silnik olejem. Jeżeli przykładowo wchodzi cztery i pół litra, nie patrzcie na to, nalewajcie powoli, litr, dwa, trzy, sprawdzajcie na miarce. Co ciekawostek muszę powiedzieć, mimo że Mercedes stary, mimo że ma dużo kilometrów przejechane, dalej jedzie na syntetyku, więc dzisiaj dostanie w gratisie Motula pięć W trzydzieści, bo na takim pomyka. Tak więc zalewamy do miarki, aby miarka była właśnie tak powinna w połowie, może być nawet wyżej. Odpalamy na sekundkę, tak aby nasz filtr oleju się napełnił. Gasimy, ostygnie wszystko, tak z pięć do dziesięciu minut niech spłynie i wtedy sprawdzamy stan oleju i dolewamy do górnej granicy naszej miarki kreski. Lub jak druga szkoła mówi, do połowy miarki. Wybierajcie.
W podsumowaniu należy powiedzieć, płukanki jeszcze możemy używać na przykład w silnikach wysokoprężnych przy zmianie oleju. Zauważyliście, że jeżeli świeży olej nalejecie, to zaraz moment jest znowu czarny. Tak, ta cała sadza, która tam się wydobywa, te nagary, to wszystko można profilaktycznie przepłukać. Warto powiedzieć, nie oszczędzajmy na doborze oleju, na cenie oleju, bo cena oleju równa się tutaj jednak jakość, więc to jest wasze serce, serce waszego samochodu i zmiany regularne oleju, żadne long life moim zdaniem, moja subiektywna opinia. I teraz tak, drodzy kochani widzowie i moi mili parafianie, link do płukanek i ofert Allegro macie w opisie, a dla malkontentów chciałem poinformować, że już o Was nie pamiętam, pamiętam. Tak więc wbijajcie na link w opisie, który jest też jeszcze utworzony, a mianowicie konkurs. Konkurs na Facebooku, w którym wystarczy, że załączycie zdjęcie swojego samochodu, napiszecie, za co kochacie swój samochód, a ja tutaj z całą ekipą i naszymi kontrahentami, współpracownikami, reklamodawcami ufundowaliśmy dla Was oleje Motula, filtry Sędziszowa i dużo fajnych bajerów za ładne kilka stówek do wygrania, tak więc czas start, my będziemy losować to publicznie na antenie w piątek następny, albo wyniki też będą w piątek następny, tak więc wbijajcie. A jeżeli podobał Wam się odcinek i dało Wam się jednak zaoszczędzić parę złotych na jakiejkolwiek wymianie oleju, bo to jest właśnie taka wymiana oleju jak w każdym innym samochodzie, tylko w innym miejscu będzie filtr, zostawcie łapę w górę, komentujcie, udostępniajcie, bardzo Was proszę. Nowi widzowie, wbijajcie na naszego facebookowego fanpage'a. Wy też wbijajcie, jak nie macie konta na F B, to załóżcie sobie nawet fejkowe, bo warto wziąć udział po prostu w tym konkursie. No i przede wszystkim musicie być subskrybentami naszego kanału, bo też to sprawdzę, czyli tam to małe subskrybuj też warto czasem kliknąć, konto się minutę zakłada. Facebook, Instagram, trzymajcie się, do zobaczenia w niedzielę. Będą chipsy w benzynie, więcej nie powiem. Cześć! Daj mi klapsa, proszę. Daj mi klapsa?
I długi teraz będzie uruchamiał motory.
Firmą. Po co syfić niepotrzebnie i niszczyć wszystkiego?
Kurwa, no bo macha tymi
Nie, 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 macha przyczepami. No mam A D H D, no macham z rękami, no macham, macham, macham.